Cześć, witam was na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek, mam nadzieję, że dla wielu osób pomocny, przydatny, a mianowicie jak wiązać pomidory i jak tego nie robić. Pokażę Wam moje dwa sposoby główne, które ja stosuję do podwiązywania pomidorów oraz pokażę Wam jeden błąd, którego musicie unikać, żeby nie zniszczyć swojej rośliny. Tak więc na wstępie, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zapraszam do subskrypcji. Jeśli ten film Ci się podoba, to daj łapkę w górę. No i zostaw komentarz, jeśli masz jakieś uwagi. <clears throat> I zaczynając. Po pierwsze, nie będę tutaj mówił o jakimś drogim sposobie, o kupnie specjalnych klipsów do linek do wiązania pomidorów, ponieważ ich nigdy nie stosowałem i nigdy zapewne nie będę stosował, ponieważ dla mnie to jest przerost formy nad treścią. Nie mówię, jak niektórzy je stosują, sobie chwalą, ja ich nigdy nie używałem i podejrzewam, że nigdy nie będę używał. Ja do podwiązywania pomidorów używam takiego oto sznurka, zwykłego, rolniczego, można go kupić praktycznie wszędzie. Nie musi być taki akurat z tworzywa sztucznego, może być to różne dratwy, nie dratwy, sznury jakieś. Ale ogólnie ja swoje pomidory wiążę na sznurek. Jest to najszybszy sposób, najwygodniejszy, dość tani i można w nim bardzo łatwo regulować. Tak, i zaczniemy od błędu, który jest bardzo często spotykany i jest praktycznie katastrofalny dla naszych sadzonek, pomidorków. Tak więc zbyt ciasne wiązanie. Bierzecie tak, tu zawiązujecie, tak, i nie zostawiacie w ogóle wolnego miejsca na to, żeby łodyga miała gdzie rosnąć. To jest jeden z największych błędów przy wiązaniu pomidorów, ponieważ ta łodyga w miarę wzrostu pomidora będzie się robiła coraz grubsza, a tak zawiązany ciasno supeł spowoduje, że ta łodyżka po prostu zostanie nadcięta. Ci, którzy oglądają mój kanał, to wiedzą, że w zeszłym roku łodygi były o wiele grubsze niż mój kciuk nawet, także to jest błąd.
Tak, więc tak nie wiążemy, bo tylko sobie narobimy problemów. Teraz Wam pokażę, jak ja wiążę pomidory. A więc bierzemy taki sznurek, wiążemy zwykły supeł. Tak, tak. Wiążemy drugi raz. Wezmę to bliżej, bo ciężko. To jest tam tak z wyciągniętymi rękoma, ale zaraz Wam to pokażę. O, i proszę. Wychodzi nam takie coś. Tutaj są dwa supełki, tu mamy pętelkę. I ja biorę, przekładam tutaj, tutaj i tu mam pełną regulację obwodu. Tego, jak tutaj jest mocno ściśnięty pomidorek. Teraz oplątuję naszego pomidorka, tak dość gęsto, żeby on nam ładnie rósł. Wprost. O! Tu musicie od razu zobaczyć, który to jest przewodnik główny. Tak. Tak to wygląda. Oplątany cały pomidor. O! Ja go uwiążę u góry i zaraz Wam to pokażę. Tak. Tak to wygląda u góry. Tutaj zawiązuję na taki supełek z pętelką, który tu mogę łatwo rozwiązać, ale na dół on mi się nie rozwiąże pod ciężarem pomidora. To jest bardzo dobre, ponieważ jeśli napniecie te sznurki bardzo mocno, pomidory po prostu zaczną, będzie je ciężko Wam obwiązać od dołu, tak jak tutaj. Teraz jeszcze nie ma problemu, ale jak ten sznurek się naciągnie, to wtedy jest zawsze problem, żeby je naciągnąć. Tak więc to jest jeden sposób. A teraz pokażę Wam drugi sposób.
Drugi sposób jest jeszcze łatwiejszy. Po prostu na pomidorze wiążemy tak oczko. Od razu zobaczcie takie. Widzicie? Troszkę niżej kamerę. O. Takie dość duże. Na supełek. Drugi supełek. I gotowe. I tak mamy obwiązany drugi pomidor. To jest drugi sposób, jaki wiążę. I tutaj wiadomo, już oplątujemy. Ładnie z przewodnikiem. I wiążemy u góry, nie naciągając jednocześnie zbyt mocno, żeby naszego pomidorka nie wyrwać z ziemi. Tak więc zobaczcie, tak to wygląda od spodu teraz. No troszkę jest minimalnie za duże, ale to nic. Jak ten liść podrośnie, to będzie w sam raz. Inną kwestią jest wiązanie pomidorów w donicach, ponieważ <clears throat> ja te tutaj będę wiązał akurat do konstrukcji, bo tutaj mi tak ładnie u góry akurat jest rurka. Tutaj dałem sznurek u góry, lepszy byłby pręt, ale nie mam. Co do uprawy pomidorów w donicy, to musicie wiedzieć, jaką macie odmianę, jak wysoko rośnie, ponieważ może być taka, że będzie to odmiana samokończąca, która nie wymaga podpory. Może to też być odmiana, która wystarczy tylko taka tyczka obok wbita i dowiązywana do niej. Taką metodę stosowałem w zeszłym roku na pomidorach gruntowych, że wbiłem kawałek kija, chyba nawet z leszczyny to było, czy z czegoś, i do niego przywiązywałem pomidory w gruncie. Są też odmiany, które są samokończące i nie wymagają w ogóle wiązania. Tak więc wszystko zależy od tego, jakie pomidory zakupiliście sobie. Ale taki oto sposób jest banalnie prosty. Szybko to idzie. Przywiązanie tutaj 2, 4, 6, 14, 18 pomidorów z nagraniem filmu zajmie mi około 20 minut, bo tak jak widzicie, tam jeszcze zostały jeden pomidor i tutaj 4. A więc zapraszam do polajkowania, subskrypcji, komentowania i do następnego filmu. Na razie, cześć.